Witam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku poruszę wątek misji indywidualnych i także nagród za te właśnie misyjki. Powiem także o tym, jak właśnie przebiega u mnie proces robienia tych misji, czy one są dla mnie chociażby trudne, czy są trudne dla graczy y, takich, którzy nie mają wszystkich pojazdów w wocie i też em, no nie mają takiej fizycznej możliwości, aby nagle wybrać sobie dowolny pojazd i nim po śmierci y, spróbować zrobić daną misję. No i także w ogóle o tym, czy to są misje indywidualne tak naprawdę, bo no to też jest dość istotne. To może od tej ostatniej sprawy. Tak, <laughs> nie w kolejności, ale trudno. Według mnie Wargaming strzelił sobie w stopę, dając misje, które nie są możliwe do wykonania przez nas samych, tylko wszystko zależy tak naprawdę od tego, czy mamy kolegów, czy mamy klan, który chętny byłby poświęcić swój czas, zainwestować czas w nas, abyśmy po prostu robili sobie te misyjki i em, jakoś bawili się razem, dlatego że po prostu e, nie jedna, nie dwie misje polegają na tym, aby po prostu jako Pluton na przykład zadać trzy tysiące uszkodzeń. Ile to już było do mnie, e, ile osób już do mnie pisało, które właśnie chciały pomocy z tymi misjami, to e, sam e, już nie policzę na palcach jednej ręki. Także naprawdę tutaj jest dość duża problematyczna kwestia. Teraz bycie w klanie może w jakiś sposób gwarantować nam właśnie pomoc w tych misjach. Ja bardzo często właśnie zapraszam sobie jakichś graczy, którzy no, misji właśnie nie robią, ale mają ochotę właśnie mi pomóc w tych misjach i za to właśnie tym osobom mogę bardzo dziękować, bo przez to jestem w stanie testować te maszyny tak w miarę szybko. Jeżeli chodzi o misję, o misję na Sztuga cztery, czy one były trudne? Dla mnie, według mnie były. A to i tak jest pikuś przy tym, co dopiero będzie. Dlaczego według mnie były trudne? Ano dlatego, że nie raz, nie dwa było tak, że musiałem danym czołgiem zagrać kilka bitew, aby po prostu coś zrobić. A pamiętajcie o tym, że nie każdy ma od razu talent w dłoniach, aby grać w WOTA i od razu robią misję o tak siak. Nie każdy robi trzy tysiące uszkodzeń w każdej bitwie, nie każdy ma dziesiątki, a to akurat były najprostsze możliwe misje do zrobienia. Nawet nie będę mówił o tym, jakim problemem było dla mnie chociażby przyjęcie lub zadanie ośmiu tysięcy uszkodzeń. Nawet mouse'em to był dla mnie kłopot, dlatego że po prostu zazwyczaj albo mi się ta misja nie zaliczyła najnormalniej w świecie, nie wiem dlaczego, a to jest kolejna kwestia. Misje się nie zaliczają i nie działają prawidłowo. O tym na For the Record jest straszny tutaj wątek, burzliwy.
I sam wczoraj, tak tylko żeby was zachęcić do tych misji, <laughs> powiem od razu, grałem w Plutonie trzyosobowym i robiłem misję e, dwunastą w T dwadzieścia osiem Heavy Tank Concept. Jako Pluton zniszczcie pięć wrogich pojazdów. Zrobiliśmy tę misję cztery razy. cztery razy. Ani razu nie zaliczyło, a była zaznaczona ta misja. I zobaczcie, ja nie muszę robić misji po kolei tutaj na tym T dwadzieścia osiem koncepcie. Mogę sobie zrobić o tu, e, tutaj sobie usunę, patrzcie. Bum. Nie ma takiego przymusu, że muszę robić na przykład jeden po drugim. Także to jest e, ciekawa sprawa i tego nie było w możliwości e, do Sztuga cztery. Także jeżeli chodzi o misję na Sztukę cztery, to według mnie one były trudne i one już będą problemem dla wielu, wielu graczy. Nawet nie wiem, czy mój tata sobie poradzi z nimi. Raczej wątpię, będę musiał pomagać, bo inaczej nie ma opcji. No i teraz pytanie, czy to jest warte zachodu, czy Sztuk cztery poza wartością kolekcjonerską ma swoją wartość. Niestety według mnie nie. Dlatego, że jest <laughs> bardzo przeciętny. Jak na piątkę jest niczym wyróżniającym się pojazdem. Działo jest no tragiczne według mnie i bez Golda w ogóle nie ma co grać. H P i pancerz to wiadomo jest o kant dupy rozbić, bo niepotrzebne to nikomu do niczego. A ten czołg jest też ślepy, więc bez optyki lornety nie sposób tym grać. Także to tak, żeby <laughs> was zachęcić. Naprawdę pograłem tym czołgiem parę razy, chyba cztery max, więcej mi się nie chciało. Mimo że misja, ten czołg trzeba było zrobić sześćdziesiąt, to no po czterech po prostu bitwach jestem w stanie powiedzieć, że ten czołg jest złomem i nim raczej grać nie będę. Jeszcze może jedną bitwę nim zagram, aby wam go pokazać, dlaczego tak w ogóle sądzę, bo taka jedna jakby jeden filmik, gdzie gram, nawet nic nie mówię o tym pojeździe, trochę za mało może. T dwadzieścia osiem koncept na pewno będzie bardziej wyjątkowym tankiem, ale za to ja, za jaką cenę? No, niektóre misje tutaj są tak trudne, że to w ogóle szkoda gadać. Jak patrzę sobie na to, asystuj swoim sojusznikom w zadaniu przynajmniej pięć tysięcy uszkodzeń, wykrywając wrogie pojazdy lub niszcząc ich gąsienice, to mówię naprawdę papa. Dlatego, że to mi się zdarza raz na dwadzieścia bitew takie coś, także <laughs> nawet nie chcę mówić, ile to będzie dla, dla, dla ludzi, którzy nie mają na przykład lightów ósmego tieru, a takich jest osiemdziesiąt procent. A tutaj kolejne misje, które też są trochę z kosmosu. Zniszcz przynajmniej trzy wrogie niszczyciele czołgów. No kurna, to, to, to też jest dobre. Dobrze, przynajmniej tych T D ków jest sporo w bitwach. No i tutaj jeszcze zestaw dla dział samobieżnych jakiś. Tych raczej nie będę robił, dlatego że no ja dobrze wiecie, nie lubię artylerii i bawienie się w podpalanie, trakowanie to nie jest coś, co mnie interesuje. O, artylerią zniszcz dwie wrogie artylerie. No kurna tak, będę polował na artylerię od dzisiaj. <laughs> I to wszystko zależy tak naprawdę od drużyny, jaka się trafi. Także tutaj nic od nas samych nie będzie do zrobienia prawie. Wszystko zależy od tego, jak nam drużyna pomoże, <laughs> a zazwyczaj utrudni, a nie pomaga.
Także jeżeli chodzi o T dwadzieścia osiem Koncept, tutaj największy problem dla mnie stanowiła misja, gdzie musiałem zniszczyć dwa, e, czy trzy czołgi, e, średnie w jednej bitwie. E, zrobiłem tę misję z wyróżnieniem na ósmym tierze, na piątym tierze T trzydzieści cztery ruskim. To jest misja osiem konfrontacja, przetrwaj bitwę, wygraj bitwę, tutaj poboczne zadania. Dlaczego była to taka trudna dla mnie misja? Dlatego, że po prostu zazwyczaj nie było czoł-, trzech czołgów średnich, e, w bitwie. Jeżeli chodzi o czołgi ciężkie, to teraz stoję z dymiącymi działami. Tutaj zadaj dwa tysiące uszkodzeń w bitwie czołgiem ciężkim. Powiecie, no proste jak, em, no zjedzenie zupki jakieś dla mnie. Ale wbrew pozorom misja mi się nie zalicza. Jest zbugowana i już dwa razy ją zrobiłem, nie zalicza się. Także to jest bardzo ciekawa sprawa. E, zasadzkę tutaj, e, też stoję. Zniszcz dwa wrogie pojazdy, pozostanie przez nie niewykryte w momencie ich zniszczenia. To też jest dobre dla E dwadzieścia pięć chociażby. No i chyba tyle. Tak to po prostu wygląda. Jeżeli ktoś ma pytania, jak wyglądają te misje na tych wyższych tierach i chce je zobaczyć, to polecam wejść sobie na stronę domin kropka com. Tam jest dobrze opisane wszystko, e, mniej więcej, e, jakie są misje na Sztuka cztery, Koncepta i T pięćdziesiąt pięć A. Na ten moment pewnie lada dzień na obiekta dwieście sześćdziesiąt. Dopiero się przerazimy, jak to zobaczymy pewnie. <laughs> Em, no. Także jeżeli chodzi w ogóle o robienie tych misji, bo tego nie powiedziałem, to według mnie wszelkie pojazdy, jakie mamy, będą przydatne do taranowania, E pięćdziesiąt M chociażby do podpalania, magazynki do, e, fragowania, niskie tiery typu czwarte, piątki. E, a pamiętajcie o tym, że na T dwadzieścia osiem koncepcie minimalny poziom, jaki musimy mieć, to jest piąty, a na sztugu czwarty, także tutaj pewnie będzie szósty na T pięćdziesiąt pięć A, a na obiekta dwieście sześćdziesiąt minimalny poziom to będzie siódmy, także wyobraźcie sobie, że bez siódmych tierów na przykład misji nie zrobimy obiektem dwieście sześćdziesiąt, nawet nie ma takiej opcji, e, nic nie ruszymy w tej kwestii. No także misja ewidentnie tylko dla niektórych. E, to jest specjalnie oczywiście zrobione tak, aby ludzie kupowali premki, aby robili czołgi, aby po prostu robić misje. To jest tak zrobione, aby cały system był napędzany i te misje, e, są tego świetnym przykładem. Ciekawe tylko, kiedy dostanę bana za, e, lamienie i granie jak bot. <laughs> Pewnie już mnie zrapor-, zaraportowało z, z pięćdziesiąt osób jak nic. Jak takie bitwy grałem, że to szkoda gadać. A tylko ram i potem zero damage'a. <laughs> No ale co zrobić, takie misje, nic na to nie poradzę. Ja też do nikogo pretensji, e, nie mam teraz. Ale miałem, jak nie było misji, także tak to wygląda teraz z mojej sper-, perspektywy. Mm.
No i to wszystko chyba już. E, nie chce mi się tego komentować w naszym stopniu, bo się tylko bardziej wkurzam na tę misję. No, najchętniej bym je odpuścił, wali w cholerę z takiej perspektywy obecnej, bo zaburzają one oczywiście bitwy i zamiast skupiać się na uszkodzeniach, człowiek robi misję. No ale są one jakimś dodatkiem i to na pewno dla większości graczy jest ciekawą atrakcją. Dobra, także ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia.